Ej, dziadek, co jest?
O co chodzi?
Ej, co jak o co chodzi? O, kurwa, o nic już nie chodzi.
Uwaga, specjalnie dzisiaj dla Was, w jaki sposób zareagować, jak zostaniesz zaczepiony i niestety nie będziesz miał wyjścia, będziesz musiał zareagować najpierw zejściem, a potem prostą kontrą. Jarek gra napastnika, który mnie próbuje sprowokować, a ja spróbuję go zatrzymać.
Ej, dziadek, no co jest?
Najpierw technicznie, później zejście, jak chcę odejść. Tak, zejście i uwaga, młotkowe, tam gdzie nam wejdzie, albo szczęka, albo ucho, albo potylica. Oj, sorry, potylica. Z tego, tak, możemy krótko wejść jeszcze na końcówkę żeber, albo po uderzeniu młotkowym na nasadę nosa lub oczodół i oczywiście wytrącamy z równowagi. I jeżeli chcemy go zatrzymać, przenosimy całego tutaj napastnika na brzuch, blokujemy go kolanem na wysokość łopatki, blokujemy łokieć, przyblokowujemy tutaj kręgosłup oraz szyję. Da radę wstać? W ten sposób. Dzisiejsza propozycja właśnie dotyczyła reakcji, w jaki sposób zareagować, jeżeli nie jesteś w stanie uniknąć uderzenia, jak się ustawić, zejść z linii ciosu i zadać prostą jedną, dwie kontry, ewentualnie zatrzymać przeciwnika poprzez unieruchomienie. Dziękuję Wam za uwagę. Razem z Jarkiem pozdrawiamy z Katowic. Niech moc będzie z Wami, bo z nami już jest.